Nie wygląda na to, żeby dało się stąd wyjść.
Szkoda, że to powiedziałaś. Nie cierpię beznadziei. Nie możemy się poddać. Stąd musi być jakieś tajne wyjście.
Jasne, w takiej posiadłości musi być tajemne przejście.
No tak, jak jest tajne przejście, to chodźmy i poszukajmy go. Mm.
My zaczniemy tu.
A ja tutaj. Rozejrzyj się, Scoob, może ci wpadną w oko tajne drzwi, a ja przesunę tę kanapę. Ej! Tajne przejście! Tajne przejście! Tajne przejście!
Tak, Scooby, szukamy, szukamy.
O, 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 o. Tajne przejście! Tajne przejście! No szukam, no szukam. A, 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 psy! No patrz! Tajne przejście! Dobra robota, Scooby. Nie całkiem tajne przejście, ale jakieś wyjście. Potrzebujemy tylko ochotnika, żeby wspiął się kominem. Ja, ja. A? A? Niby ja? Tak, kto wypina, ten się wspina, Scoob.
Zasuwaj, Scooby!
Zaraz będziesz na dachu! Patrzcie, ale heca!
Dobra robota, pieseczku. Znalazłeś tajne przejście.
Kudłaty, tam!
O, przestań, Scooby, nic nie może być aż tak straszne. Oprócz tego wielkiego pająka!
Rety, zabrnęliśmy w ślepą uliczkę.
Ciekawe, jak stąd wyjdziemy.
Mam dosyć tych tajnych przejść. Znowu wróciliśmy do punktu wyjścia.
Widocznie przegapiliśmy jakiś zjazd na autostradę.